Potrzebuję operatorów, którzy wnikną w środowisko przestępcze. Ten figurant będzie twoim celem. Ksywka Padrino.
Pozwolicie zachować nam pieniądze z torby i wypuścicie na kilka godzin moją kobietę.
Czemu jest pan pewny, że ta kobieta do pana wróci?
Panie prokuratorze, chyba nigdy nie był pan zakochany.
Nie macie nigdzie, nie wiem, ukrytych jakichś pieniędzy?
Nie wiem, ja tylko wydaję.
Dlaczego nie zostawiasz mi żadnych pieniędzy? Nie mam nawet na kosmetyczkę!
Maria Skłodowska-Curie odkryła Radipolo na kobiety nie mogą robić draków.
Boję się.
Wytrzymasz. Wiesz, że mam tylko ciebie.
Uważaj na buty, to Manola!
Przyszli po mnie. Długo się nie zobaczymy. Kocham cię. Pieniądze są w Kopenhadze.
A to daleko?
W Danii, ku...
A gdzie jest Dania?